Wyobraź sobie niebo nad naszymi głowami. Każdego dnia przelatują przez nie tysiące samolotów, przewożąc miliony pasażerów z jednego końca świata na drugi. Ale kim są prawdziwi giganci dominujący w tej potężnej branży? Dzisiaj zagłębimy się w fascynujący świat największych światowych linii lotniczych, uszeregowanych według wielkości floty. Przygotujcie się, bo niektóre liczby mogą Was zaskoczyć. Naszą podróż rozpoczniemy od Air China, która zajmuje 10. miejsce. Ta chińska linia lotnicza z siedzibą w Pekinie i Chengdu imponuje flotą składającą się z 505 samolotów. Wyobraźcie sobie 280 Airbusów, 182 Boeingi i 38 lokalnie produkowanych samolotów Comac. Godne uwagi jest to, że średni wiek ich floty wynosi zaledwie 9,9 lat. Dzięki temu Air China może przewozić ponad 120 milionów pasażerów rocznie. Ale to nie wszystko. Linia ta należy do bardzo wąskiego grona przewoźników obsługujących 6 zamieszkanych kontynentów. Waszyngton, Londyn z 36 lotami tygodniowo, Tokio, Sydney. Air China jest wszędzie. Równie imponujące jest zaangażowanie firmy w ochronę środowiska. W 2024 roku ponad 42 miliony pasażerów skorzystało z jej platformy podróży bez papieru. Firma wyeliminowała nawet jednorazowe tworzywa sztuczne ze wszystkich swoich lotów. Przenieśmy się teraz do Stanów Zjednoczonych, gdzie na 9. miejscu znajduje się SkyWest Airlines. Być może nie znacie tej nazwy, ale ta regionalna linia lotnicza jest potęgą w krajowym ruchu lotniczym, dysponując 510 samolotami regionalnymi, w tym bombardierami i prawie 200 Embraerami, 175. SkyWest przewiozło w 2024 roku 42 miliony pasażerów. Aby dać Państwu wyobrażenie, to więcej niż Etihad Airlines i Eurowings razem wzięte, które przewiozły o 2 miliony pasażerów mniej. Imponujące jak na linię regionalną, prawda? A ich zaangażowanie w zrównoważony rozwój nie słabnie. W 2024 roku zakupiono 30 elektrycznych urządzeń naziemnych, które zastąpiły 28 jednostek zasilanych energią z paliw kopalnych. Teraz czas na europejską legendę. Lufthansa, zajmująca 8. miejsce w rankingu, obsługuje 514 samolotów ze swoich baz we Frankfurcie i Monachium. Ta niemiecka linia lotnicza posiada fascynujący rekord. Jest największym na świecie operatorem pasażerskiej wersji Boeinga 747, posiadając 27 egzemplarzy. Dzięki tej flocie lotniczej Lufthansa przewiozła 64,5 miliona pasażerów, co stanowi wzrost o 7%. Sieć połączeń obejmuje ponad 300 destynacji w Europie, Azji, Afryce i Ameryce.
Zaangażowanie firmy w ochronę środowiska przekłada się na konkretne działania. Wykorzystanie jednego silnika podczas kołowania po ziemi, co pozwala zaoszczędzić 1200 ton dwutlenku węgla rocznie. A oto linia lotnicza, która zrewolucjonizowała europejskie niebo. Ryanair, siódme miejsce, z 619 samolotami. Kto by pomyślał, że mała linia lotnicza założona w listopadzie 1984 roku z jednym 15-osobowym samolotem turbośmigłowym stanie się takim gigantem. Obecnie Ryanair jest największym europejskim operatorem samolotów Boeing 737. W marcu 2025 roku zamknęli rok finansowy oszałamiającym wynikiem. Przewieziono 200 milionów pasażerów, czyli o 9% więcej niż w roku poprzednim. 2600 tras łączących 238 lotnisk w 39 krajach. Ich cel klimatyczny jest równie ambitny: zerowa emisja dwutlenku węgla do 2051 roku i 25% redukcja emisji na pasażera na kilometr do 2031 roku. Wracamy do Chin z China Eastern Airlines, zajmującymi szóste miejsce na świecie z 658 samolotami. W 2024 roku linia ta przewiozła 140,6 milionów pasażerów do 146 krajowych i 79 międzynarodowych miejsc docelowych. Fascynująca jest ich rola jako pierwszego klienta chińskiego samolotu pasażerskiego Comac C919. Zamawiając 101 egzemplarzy, China Eastern stawia na krajowy przemysł lotniczy, jednocześnie utrzymując imponujące tempo wzrostu. Piąte miejsce zajmuje China Southern Airlines z 678 samolotami, największą flotą w Chinach. Założona w 1988 roku linia ta przewiozła w 2024 roku 164,7 miliona pasażerów. Obsługuje 155 krajowych i 76 międzynarodowych destynacji w 47 krajach. Umowy o wspólnej eksploatacji połączeń z Air Serbia, Kenya Airways i Qatar Airways pozwalają jej oferować bezprecedensową globalną łączność. Southwest Airlines zajmuje czwarte miejsce z 801 samolotami, wszystkie z rodziny Boeing 737. Ta strategia oparta na jednym typie samolotu nie jest przypadkowa. Gwarantuje ona bardzo szybkie rotacje, uproszczoną konserwację i zoptymalizowane koszty operacyjne. Dzięki 121 destynacjom i prawie 130 milionom pasażerów rocznie Southwest udowadnia, że prostota może być rewolucyjna. Brak pierwszej klasy, brak opłat za zmianę rezerwacji, dwa bezpłatne bagaże rejestrowane. Ich model łamie wszelkie konwencje i to działa.
Brązowy medal zdobywa Delta Airlines z 985 samolotami. Delta z siedzibą w Atlancie zarządza najbardziej ruchliwym węzłem komunikacyjnym na świecie, obsługującym ponad 4000 lotów dziennie, 300 destynacji na 6 kontynentach, 190 milionów pasażerów w 2024 roku. Delta nie ogranicza się do transportu, optymalizuje każdy lot, od vintage'owego Boeinga 717 po ultranowoczesny Airbus A350. Bezpłatne Wi-Fi, indywidualne ekrany, apartamenty Delta One. Ta linia lotnicza sprawia, że każdy lot staje się doświadczeniem premium. American Airlines zdobywa srebro z 989 samolotami. Powstały w wyniku fuzji American Airlines i US Airways. W 2013 roku gigant z siedzibą w Dallas-Fort Worth łączy 350 miejsc docelowych w ponad 60 krajach. Ponad 200 milionów pasażerów rocznie, a ich program lojalnościowy AAdvantage działa cuda. Historia American Airlines jest epicka. Po bankructwie w 2011 roku firma odrodziła się, składając zamówienie na 460 samolotów, co było śmiałym posunięciem, które jednak opłaciło się. A teraz numer 1. United Airlines króluje na szczycie z 1032 samolotami. Z Chicago United dominuje w światowym lotnictwie, ciesząc się niekwestionowanym autorytetem. Ponad 1,6 miliona lotów rocznie do 330 miejsc na 6 kontynentach. 150 milionów pasażerów w 2024 roku. Jednak tym, co naprawdę fascynuje w United, są jej ambicje. Zamówiono ponad 700 nowych samolotów, w tym Airbus A321 XLR i Boeing 737 MAX 10. Ta ogromna modernizacja to nie tylko odświeżenie floty, ale deklaracja całkowitej dominacji. To była nasza podróż dookoła świata pośród tytanów przestworzy. Oszałamiające liczby, nieograniczone ambicje i szaleńczy wyścig ku przyszłości lotnictwa.